Witaj bardzo serdecznie, tutaj Agnieszka z gabinetu Desprendete. Pomagam ogarnąć chaos emocjonalny, jaki jest w nas, a który się może przejawiać w różnego rodzaju blokadach w naszym życiu, w naszych relacjach i w naszym zdrowiu. No i dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć mm, o takiej rzeczy, że yy, kiedy zdarzają się nam rzeczy, to znaczy tak, yy, bardzo często mam takie wrażenie, że jeżeli ja przejdę jakąś terapię, jeżeli ja przeszłam jakiś proces, jeżeli jestem świadoma pewnych rzeczy, to mi yy, jakby hmm, teraz będzie łatwiej, to znaczy nie będę miała teraz problemu. A tu nagle się okazuje, że problemy z mężem, z dziećmi, z pracą, z szefem, z pogodą czy cokolwiek, że te problemy ciągle istnieją, nadal są i po prostu wywołują we mnie wielkie skurcze, napięcie i, no i problemy. No i ten chaos emocjonalny. No i ym, ja zawsze polecam coś takiego jak, yy, to znaczy też o tym mówiłam, nie? O naszym wyborze. Ja polecam technikę właśnie wyboru, że ja wybieram. Do tego też mamy techniki, które nam pomagają, yy, potrzeby, wartości potrzeb, określenie wartości potrze- potrzeb. To bardzo nam pomaga yy, w tym wyborze. Yy, no i integracja emocjonalna oczywiście ta też. I jest taka rzecz, że właśnie mamy wybór. I ja też nagrałam takie wideo, później je podlinkuję, na temat tego, z jakiego miejsca ja wybieram, czy z miejsca lęku, czy z miejsca miłości. No i, yy, no i właśnie zawsze o tym mówię, że tutaj yy, warto przy każdym, przy każdej decyzji, yy, czy w każdej sytuacji zobaczyć, w jakim ja miejscu stoję. Czy ja właśnie stoję w tym miejscu miłości, spokoju i ja tak podchodzę do tej osoby, sprawy, awantury, problemu, czy ja podchodzę właśnie z miejsca yy, lęku. Wtedy będziemy mieć też dwie różne reakcje. No i ostatnio jedna pani, moja klientka, mi opowiedziała, że mówi tak, Agniecha, ale wiesz co, to jest tak, jakbym ja miała żyć w jakimś innym wirtualnym świecie. No i ja mówię, kurczę, no nie, no nie jest tak. I tam tłumaczę i tam opowiadam, pokazuję jej. Tam takie ćwiczenie robiłyśmy, no ale no mówię, nie, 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 no to ciągle jest to samo, ciągle jestem w takim, no muszę sobie coś po prostu wymyślać. Nie, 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 w ogóle Agniecha, to abstrakcja. I wtedy, wiecie co, mi przyszło takie, no takie olśnienie, jakby to można powiedzieć. I ja powiedziałam, ja mówię, dobra, zobacz codziennie, w każdej sytuacji, gdzie są twoje myśli, gdzie jest twoje, jakie jest twoje nastawienie.
I ona mówi, no tak, no, no w moich problemach, no w tym, że on, ona, ono i w ogóle. Ja mówię, no właśnie. I to jest twój wybór. I ja chcę, żebyś ten wybór zmieniła. I już wtedy nie mamy tworzenia jakiejś innej rzeczywistości, tylko zmieniamy formę naszego wyboru. Yy, nastawienia. No, jeżeli wybieramy, yy, nasz wybór jest związany właśnie z miłością, z otwartością, yy, no, z jakimś takim wybaczeniem, otwar- no, otwartością, to wtedy automatycznie zmienia się nasz nastrój, zmienia się nasze nastawienie i też dzięki temu mamy możliwość, że sytuacja trudna, problem rozwiążemy inaczej. Tutaj zawsze mi się przypomina Einstein, który powiedział, że większość czasu, właśnie największą głupotą ludzką jest to, że staramy się robić wszystko z tego samego, w, te, w ten sam sposób i się dziwimy, że mamy ten sam wynik. No i właśnie, czasami nam się wydaje, że robimy pewne rzeczy i robimy niby inaczej, ale to nastawienie, to no właśnie, ten taki pesymizm, taki lęk, takie nastawienie, że a, że bez sensu i tak dalej, bo takie napięcie jednak jest. I tutaj też chciałam tak y, troszeczkę z takiego mojego podwórka, ponieważ y, no wiecie, ja zaraz, ja zawsze łączę, prawda, to co jest tutaj, jakie mam symptomy, dla mnie to jest od razu, że coś się dzieje we mnie, jakiś konflikt jest aktywny i tutaj trzeba coś podziałać. No i ym, ostatnio miałam problem z napiętymi mięśniami tutaj twarzy i tak dalej. No i no, nie wychodziło mi tam, pewne rzeczy przepracowałam, ale widziałam, że to nie działa. Ja mówię, no dobra, no ale jest to napięcie, czyli tam konflikt jest. Mimo że ja pewne rzeczy robię, czyli ja czegoś nie widzę. No i yy, to było tak obok, tak przez przypadek, tak niby. No i poszłam do, do mojej fizjoterapeutki. To nie było w ogóle związane z tymi moimi mięśniami yy, twarzy tutaj. I ona mi zaczęła twarz masować i mówi, wiesz co, ale to masz tutaj napięte. A ja mówię, no wiem, wiem, bo tutaj. Ona mówi, no właśnie, te rzeczy wypowiedziane, niewypowiedziane i tak, no tak, no tak, tak. I ona w pewnym momencie mówi, wiesz, bo to jest tak jakbyś Miała tak yy, i taką zrobiła taką minę, tak jakby pokazała, jak ja, jak to, te, te mięśnie, które są tutaj napięte. I ja tak się na nią patrzę i mówię, to tak jakby ja y, twarzą, nosem, czołem, twarzą właśnie, chciała przejść przez jakąś szybę szklaną i nie mogę, nie mogę jej przez taki mur, nie? I którego ja nie mogę ruszyć. No mówi, no, no właśnie. I wtedy mi wszystko powskakiwały różnego tam rodzaju te, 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 te wszystkie puzzle się poukładały. No i właśnie, to jest coś takiego, że ja na przykład mam takie nastawienie, że, że właśnie jakby był taki moment, że ciągnęłam, a teraz jakby trochę pcham. I, yy, i właśnie zmiana na przykład tego, że zauważyć, czy ja w danym momencie, bo to właśnie nie musi być miejsce lęku, to może być miejsce ciągnięcia, to może być miejsce właśnie tego pchania, to może być takiego, że chcę prze-, przebić ten mur tą moją głową, a nie dam rady, nie dam rady. Trzeba po prostu odsunąć się od tego muru i zobaczyć, czy po prostu ten mur nie jest na jeden centymetr, no dobra, dziesięć. I po prostu ja tutaj daję, a wystarczy tylko tak, nie? Pół kroczku i sobie to obejdę. Więc yy, jakby jeżeli chcemy cokolwiek zmieniać w naszym życiu, to musimy jedną z pierwszych rzeczy właśnie nas, na, zmienić nasze nastawienie, zmienić naszą percepcję tej rzeczywistości, to znaczy nie rzeczywistości, ale właśnie percepcję no, siebie i tego, co ja robię w danej sytuacji. Percepcję sytuacji też, no bo jeżeli ja widzę, że dana sytuacja po prostu jest jakby em, ścianą, w którą ja walę łbem, czy pcham ją, bo ja tak bardziej pcham, nie walę, tylko pcham, y, no to ja wtedy mogę zobaczyć, że a, to ja muszę się zatrzymać. Nie mogę tak opchać. I jeżeli ja tak się zatrzymam, się cofnę troszeczkę, już nie będę pchała, to zmienia się w ogóle spojrzenie na sytuację. No bo nasze sytuacje, nasze spojrzenie na sytuację to bardzo rzadko mamy takie jakby panoramiczne spojrzenie na wszystkie aspekty naszego życia, na dany problem, sytuację i tak dalej, na męża, żonę, na, na dzieci i tak dalej, i tak dalej. Raczej mamy spojrzenie tunelowe, bardzo zwężone. I czasami to spojrzenie jest naprawdę bardzo wąziutkie, czasami jest troszeczkę szersze, ale bardzo często jest naprawdę tak jakby taka szparka, przez którą się patrzymy. Większość to są różnego rodzaju nasze filtry, to są różnego rodzaju nasze właśnie lęki, obawy, jakieś nastawienia, że tak ma być, że, że no, tak się załatwia sprawy i tak dalej, i tak dalej.
I to wszystko sprawia, że ja mam napięcie. I teraz może się wydawać, że no ja nie mam konfliktu w środku, w sobie, że mm, no ja tutaj, prawda, a nic mi nie wychodzi. A jest sytuacja i znowu ja po prostu się, po prostu mnie przywala albo nie potrafię z niej wyjść w sposób konstruktywny, nie potrafię sobie tego wszystkiego poukładać. No i właśnie dlatego ja bardzo zachęcam do tej zmiany. I właśnie nie chodzi o zmianę e, takiego jakby życia w świecie yuppie, zmianę mojego nastawienia e, w jakiejś rzeczywistości wirtualnej, tylko jeżeli ja zmieniam moje nastawienie, zmieniam moją perspektywę widzenia, to dla mojego mózgu to już jest nieważne, czy moja rzeczywistość się zmieniła, czy nie. On już się czuje zadbany, mój mózg się czuje bezpieczny i mój mózg teraz może kreatywnie podejść do problemu, do sytuacji, do mojego męża, dziecka, do bałaganu i tak dalej, i tak dalej. Więc bardzo chęt-, bardzo Cię zachęcam do tego, żebyś sprawdziła, żebyś sprawdził swoje nastawienie, swoją perspektywę, to jak podchodzisz do spraw. I no i właśnie, i z tej perspektywy tutaj, y, jakby to wszystko układać. Bo nie, kwestią właśnie jest nie to, żeby robić zawsze to samo i z tej samej perspektywy i może, dobra, fizycznie robię czasami rzeczy inaczej, ale wewnętrznie mam cały czas to samo nastawienie, cały czas pcham, cały czas walczę, cały czas jestem w lęku, cały czas jestem spięta, napięta, a, na bezdechu. Nie? Do jakiego stopnia my tutaj sobie to wszystko yy, jakby sami komplikujemy. I tutaj bardzo Cię zachęcam do takiego spojrzenia. I yy, jeżeli masz ochotę, yy, podlinkuję później kurs wartości, albo tam jest też link do sklepu, także możesz sobie zajrzeć, gdzie w kurs, na kursie wartości to właśnie da się tam prowadzę, jak tutaj to wszystko poukładać sobie, te wszystkie moje wartości, moje potrzeby, jak się temu przyglądać. I, no i do Szkoły Emocji, jeżeli masz ochotę. Tak samo można się umówić na rozmowę bezpłatną ze mną. Jeżeli masz ochotę też, czy pracować, czy potrzebujesz jakiegoś pokierowania, to bardzo serdecznie zapraszam. Tyle na dzisiaj. Dziękuję Ci bardzo serdecznie. Zostaw swój lajka, jeżeli Ci się podobało to nagranie. I pozdrawiam, dziękuję i pa pa.